Ho, ho, ho! BBS, witam, witam, łobaben. O, dzisiaj jaki ruch się zrobił. Łobaben! Tego typu. Dzisiaj już wysłaliśmy jedną płytę, teraz idzie druga. To zostają nam tylko dwie płyty. Jak widzicie, dwie płyty zostały. Łobaben, co się tu dzieje? Tego typu. No tak. Święta. Tego typu to bardzo się cieszę. Jak coś, to będę następne płyty. Nie martwcie się. Następne płyty będą szły. Będą robione. O to się nie martwcie. Tu jest jakby mój interes, żeby nikomu nie brakowało. Jeszcze dwie płyty zostały. Śpieszcie się, śpieszcie się. Tego typu. Widzicie? Następna dzisiaj. Śpieszcie się, śpieszcie się. A jedziemy wysłać tą płytę. Wow, baben. Tego typu. Widzimy się. BBS, witam, witam. Ponownie witam wszystkich tego typu. Wow, właśnie. No, dzisiaj to mamy kursa. Wow, baben. No właśnie. A jakiego kursa? Już był jeden kurs. To teraz są aż dwie płyty teraz. Czyli dzisiaj razem można powiedzieć trzy płyty poszły. Prawie poszły, bo to teraz idziemy na pocztę. No, idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Wysłać. No. Dziękujemy, że w ogóle że schodzą te płyty, bo to mówi, tak mówię, nie do was. Staramy się dla was coś stworzyć w ogóle. Od tego zacząć i docencie to, co macie. O, można powiedzieć, bo to staramy się z całych sił. A wy też musicie się postarać i tak jak wiadomo, to jest kwota 35 zł, to nie jest duża kwotą, a jest jakiś prezent pod choinkę. No widzicie, to jest właśnie to. No idziemy znowu na pocztę. To wam pokażę.
Zobaczenia.
Idziemy, idziemy. Idziemy, idziemy. Wysyłamy. No i widzicie, to jest właśnie to. No i wchodzimy na pocztę. Tego typu. Wow. Oglądamy właśnie jeszcze raz, jak widzicie, pakujemy jedna płytka, jak widzicie, druga płytka. No. Dziękujemy w ogóle, że kupujecie u nas, że zamawiacie. I teraz idziemy do kolegi na pocztę. Zapraszam.
Merry Christmas!
Sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. Come on.